Czwartek 11 czerwca spotkała się Komisja Rolnictwa, Leśnictwa, Gospodarki Żywnościowej i Geodezji Rady Miejskiej celem przedyskutowania wstępnej fazy planu na rok przyszły, jak również rozstrzygnięcia 5 opinii na temat planu zagospodarowania przestrzennego terenu Jeleniej Góry jeszcze w tym roku. Radni obejrzeli zdjęcia wideo prezentujące tereny zielone w mieście i dyskutowali nad ich zagospodarowaniem. Wzgórze Kościuszki jako pomnik przyrody jest już po inwentaryzacji, ale niestety konserwator zabytków nie ma pieniędzy, aby zapisać ten park do rejestru pomników przyrody. To samo dotyczy parku w Maciejowej. Zlokalizowany w jednym z najruchliwszych punktów Jeleniej Góry Bar Sudecki był popularnym miejscem dla mniej zamożnych konsumentów i szkolnych wycieczek. Niestety bar ten jest nieczynny od ubiegłego roku i nie wiadomo, kiedy będzie czynny, bowiem próby zestawienia lokalu na przetarg spełzły na niczym, gdyż kontrahenci po analizie potrzeb remontowych rezygnowali, tym bardziej, że cały budynek przewidziany jest do kapitalnego remontu. Władze miasta nie wykluczają, że lokal po barze sudeckim może w przyszłości zmieni swoją funkcję. Znakomita lokalizacja może zachęcić administrację niejednej instytucji. Na szczęście w ostatnim czasie pojawiło się w centrum miasta wiele punktów małej gastronomii, to znaczy minibarów szybkiej obsługi, a zatem żal po barze sudeckim jest mniejszy. Z Jeleniej Góry można zamówić już lot do krajów ościennych. O pierwszym locie pasażerskim opowie szef Aeroklubu Jeleniogórskiego pan Janusz Lozer.
Proszę Państwa, tym oto samolotem w piątek ubiegły, a następnie później w poniedziałek 8 czerwca wykonaliśmy pierwsze dwa inauguracyjne loty do Berlina, już nie zachodniego, Berlina niemieckiego.
Pierwsze loty oczywiście, jak należało się spodziewać, nie odbyły się przy zbyt wielkiej frekwencji, no niemniej jednak skorzystali z tego lotu obywatele niemieccy, którzy w przerwie między jednym lotem a drugim zwiedzali nasze Karkonosze. Jak okazuje się, taki lot wykonać można, można taki lot sobie zamówić. Odprawy celno-paszportowe, wszelkie formalności wykonaliśmy na lotnisku w Jeleniej Górze, a następnie oczywiście później na lotnisku Tempelhof w Berlinie. Lot się odbył w bardzo ładną pogodę, w spokojnych warunkach, bezpiecznie i ku zadowoleniu tych osób, które rzeczywiście z tego lotu skorzystały. Samolocik jest doskonały, nadaje się na te warunki. Wynajmujący samolot, przedstawiciel biura niemieckiego, był z tego w pełni zadowolony, koszty również im odpowiadały i w związku z tym miejmy nadzieję, że dalsze loty następne w następnych tygodniach, następne weekendowe dni będą kontynuowane ku zadowoleniu tych, którzy z nich korzystają, no i oczywiście Aeroklubu. Dziękuję. Korzystanie z naszych lotniczych możliwości, z przelotów do krajów ościennych, naszych sąsiadów, nie jest domeną tylko obywateli zagranicznych. Każdy z Polaków, z obywateli Jeleniej Góry, z naszej miejscowości ma możliwość skorzystania z lotu, o ile taki lot sobie zamówi. Jest możliwość wybrania miejsca, wybrania czasu i oczywiście składu osobowego do tego samolotu. My jesteśmy otwarci na każde zamówienie i każde zamówienie jesteśmy w stanie wykonać. Wystarczy tylko telefon, trasa i chęć i lecimy wtedy, kiedy komuś najbardziej pasuje.
Czwarty już raz Ośrodek Sportu i Rekreacji w Jeleniej Górze organizuje imprezę kolarską BMX Cross dla młodzieży z terenu naszego miasta. Zawody odbędą się w niedzielę 14 czerwca o godzinie 11 na stadionie przy ulicy Lubańskiej w Jeleniej Górze Cieplicach, gdzie wybudowany jest specjalny tor BMX. Zawodnicy otrzymają pełne wyposażenie, to znaczy rower BMX, kask, ochraniacze na nogi i ręce i oczywiście numer startowy. Organizatorzy zapraszają wszystkich chętnych. I jeszcze informacja klubu abstynenta Boberek. Klub Abstynenta Boberek mieści się w Jeleniej Górze przy ulicy 15 grudnia 10 na pierwszym piętrze i zaprasza od poniedziałku do soboty w godzinach od 16 do 22. Udziela on informacji zainteresowanym i wszystkim osobom, które chcą pomóc bliskim i znajomym w rozwiązywaniu strasznego problemu alkoholowego. Mityngi Wspólnoty Anonimowych Alkoholików odbywają się w każdy piątek o godzinie 18. Natomiast mityngi Wspólnoty Rodzin Uzależnionych od Al-Anon w każdy wtorek o godzinie 18.